Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to najnowszy Snapshot czternaście W trzydzieści dwa A. Jak widzicie, za mną jest naprawdę sporo nowości, między innymi kolorowe bacony, stojaki na zbroję, czy też czerwony sandstone. Dodatkowo, jeżeli Wam się ten materiał spodoba, nie zapomnijcie jego ocenie, a ja jeszcze raz przypominam, że jeżeli chcecie dowiedzieć się wszystkiego odnośnie tych banerów, które również pojawią się w Minecraft jeden osiem, zajrzyjcie, w opisie filmu znajdziecie link do tej prezentacji. No i co? Zaczynamy może od największej ciekawostki, czyli tych nowych stojaków, które dość mnie, przyznam szczerze, zdziwiły. E, do tej pory mogliśmy je spotykać w różnego rodzaju modyfikacjach, od teraz są oficjalnie w Minecraft i możemy na nie kłaść zbroję. Jeżeli zbroja jest enchantowana, również widzimy jej efekt. E, głowy mobów, co również jest sporą ciekawostką. Jak sami widzicie, e, możemy je stawiać w ośmiu różnych kierunkach, tak jak tutaj, no w tym podstawowym na wprost mnie, lewo, prawo, czy też w tą stronę, no i nieco tak na skos. Także naprawdę plus dla Mojangu, że coś takiego wprowadzili. No oto crafting, tekstura wydaje mi się całkiem niezła. Takie oto stojaki na zbroję stakują się w wersji po szesnaście sztuk. No i dosyć łatwy crafting. Jak widzicie, aktualnie znajduje się na pięknym biomie, czyli tym mesa biomie, na którym to generują nam się od teraz nowe bloki sandstone'a w kolorze czerwonym. O, tutaj taka mała prezentacja tych wszystkich nowości. Są one niemalże dokładnie takie same jak te z jasnego piachu, bloki sandstone'a, z jednym małym wyjątkiem. Tam jeden blok ma głowę creepera, tutaj jest wyświetlany wither na tym bloku. No i tutaj oczywiście podstawowy crafting, także głównym bohaterem jest czerwony piach, z którego robimy zwykłego sandstone'a. Z czterech sandstone'ów otrzymamy taki czysty sandstone, który zaraz Wam zaprezentuję, tak naprawdę tylko kolor bloku się zmienił. Z dwóch półpłytek, które chyba wiecie jak robić, bo to jest receptura klasyczna, otrzymamy ten blok z witherem. No i dodatkowo możemy robić schody, także tutaj prezentacja tych wszystkich bloków. A ja Wam pokazuję ten blok czysty oraz blok z witherem. A na samo zakończenie dzisiejszych snapshotowych nowinek, no oczywiście kolorowe bacony, dzięki temu, że damy nad takiego bacona szkło. Jak widzicie, tutaj mamy wiązkę światła w kolorze czarnym, zielonym, czerwonym, niebieskim oraz żółtym. Także jeżeli macie jakieś kolorowe szkło, możecie je nakładać na takiego bacona i jak widzicie, możecie nałożyć kilkukrotnie taką warstwę szkła, przez co wiązka światła będzie się nieco zmieniała. Także jak damy tutaj troszkę czarnego, wiązka będzie ciemna, także jak sami widzicie, można to nieco edytować. Tu jest wiązka czerwona, dam troszkę koloru zielonego, to powinna wyjść taka yy, żółć, no może trochę z tym przesadziłem, ale jak widzicie, można tymi wiązkami manipulować, naprawdę e, sporo, sporo e, tutaj ciekawego stworzyć. No i odpowiedni dla siebie kolor e, tutaj właśnie wybrać e, dzięki tej wiązce światła, jaką oferuje nam Beacon. Także jeżeli chodzi o kolejną cotygodniową aktualizację, to by było wszystko. I tak jak mówię, to było dość spore zdziwienie, że tyle nowości było, bo dzisiaj raczej szykowałem się na jakieś poprawki, a tu jednak spora porcja nowinek. Także jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. Ja się z Wami serdecznie żegnam.
Życzę miłego dnia, no i trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.